Cześć widzowie, z tej strony Patryk i dzisiaj jesteśmy tu z Szymonem i ty, z Guciem i tam na górze z Bikiem. Tak. A na bananie, gadamy to na tak banan, nie wiem, kto wymyślił tą nazwę. Banan, nie wiem dlaczego, od banana nie przypomina, ale idziemy.
Jesteś banan.
Nie.
Ja mam banana w zapach.
Co? Nic. Dobra, nieważne. Ja nie będę wycinał w razie czego, widzowie, bo mi się nie chce. To taki szybki na spontanie filmik rowerowy.
Ja też się nagram filmik.
Biko zjeżdża. No nie, nie ma. Zjeżdża.
Ale cześć, jaki na mi
Zjeżdża Biko.
No właśnie o tym mówiłem.
Fajnie było, widzowie, dla niego. No, wieje. Ała!
Ja się nagram tylko filmik z zjazdu.
O kurde.
Żeby się nie
Wchodzimy. Jeszcze chwila, widzowie, nie będę was zanudzał. A więc.
Miałem raz.
Dobra.
Rower to tak był.
Jesteśmy. Po chwilowej
No dawaj. Gucio.
przerwie.
To hamuj!
Gucio zjeżdża.
Gucio się przełamał. Patryk, nagrywasz mój zjazd.
Ja ostatni.
Tak. Czekajcie, tylko sobie portki podwinę.
Albo ja na dole cię nagram. Widzowie. To jest ten moment.
Jedziesz. 3. Ustaw się. 3, 2, 1!
Oh my god, widzowie. Jadę. Oh my god, widzowie, jeszcze wyrąbię. Widzowie! Oh my god! O Boże, widzowie! Widzowie! O Boże!
Ale on też mnie wyzywa każdemu.
Widzowie.
Cześć widzowie, subujcie mnie. Subujcie mnie.
Po przerwie, znaczy nie przerwie, tylko po zjeździe, wywaliłem się.
Subujcie mnie. Ej, pokaż mnie, koleżko.
Wywaliłem się, to jest Biko.
Subujcie mnie.
Nie subujcie go.
Subujcie.
Ja żartuję.
Subujcie mnie.
Tu Gucio. A Szymon się cyka.
No.
Zjeżdżaj! Jedzie, wywali się. Czekajcie.
Dobry poradnik.
Słychać, że jedzie na hamulcach.
Obejrzałbym.
Ej.
Ale zjechał. Ale nie przybliżaj, będzie gorzej.
Cześć, z tej strony Patryk, ty dzisiaj w gitarze <laughs> poradnik do zobaczenia.
Ała, ała, ała!
O, pip!